Jedną z najważniejszych rzeczy na Skyblocku od zawsze były obrażenia. Niezależnie od tego, czy chodzi o szybsze robienie bossów, dungeony, czy nawet łowienie, to właśnie damage ma największe znaczenie. Osobiście zdołałem już odblokować jedne z najlepszych zbrojek czy broni, jednak na damage wpływa o wiele więcej rzeczy, na przykład pety. Dlatego też tym razem postanowiłem skupić się na Golden Dragonie, czyli najlepszym i przy okazji najdroższym pecie do kombatu, a także chciałbym zdobyć kilka bardzo drogich akcesoriów, które również zwiększą mój damage. Wbrew pozorom zdobycie Golden Dragona nie jest wcale takie trudne. Jest ono może trochę czasochłonne, bo wymaga zdobycia aż pięciuset milionów coinów, natomiast poza tym jest on naprawdę prosty do zdobycia. Do stworzenia go jest bowiem potrzebne kilka perfekcyjnych gemstone'ów i pięćdziesiąt enchantowanych bloków złota, czyli może nie są to najprostsze rzeczy, ale jest to coś, co może zdobyć prawie każdy. Dlatego też moim głównym zmartwieniem okazało się zdobycie coinów i w sumie ze względu na to, że i tak musiałem kopać, żeby zdobyć Golden Dragona, postanowiłem na zarobienie tych coinów poprzez kopanie gemstone'ów. Z moich wstępnych wyliczeń wyszło na to, że zdobycie tych pięciuset milionów coinów z miningu to ponad trzydzieści godzin kopania. Jak możecie się spodziewać, stwierdziłem, że to trochę za dużo, dlatego pomyślałem o tym, jak mogę sobie to przyspieszyć. W jednym z poprzednich filmów udało mi się zdobyć Divan Armor, czyli najlepszą zbrojkę do kopania, jednak nie udało mi się jej do końca wtedy ulepszyć. Na tego Divana dotychczas udało mi się nałożyć perfekcyjne jade'y i topazy, czyli gemstone'y, które zwiększają, jak dużo dropię po prostu z gemstone'ów, które wykopię. Jednak oprócz samej ilości dropów wciąż liczy się tempo kopania i tego nie udało mi się zwiększyć, a mogę to zrobić poprzez właśnie amber. Dlatego też moim pierwszym celem było stworzenie perfekcyjnych amberów, które mógłbym nałożyć na tego divana. Możecie zobaczyć, u mnie w hotbarze jest już Fine Amber i to oznacza, że w teorii jestem już w stanie ogarnąć sobie dziesięć Perfect Amberów, więc teraz jeszcze wyjmijmy sobie z sakwy wszystkie i zobaczymy, na czym stoję. Jeżeli sobie zajrzymy tutaj do mojego Ender Chesta, to możecie zobaczyć, że posiadam już tego trochę przygotowanego. Tu możemy sobie powrzucać resztę staków, żeby to ładnie wyglądało i będziemy mogli już ogarnąć sobie zaraz dzisiaj Forge'a. Będziemy mieli dziesięć Perfect Amberów i w końcu mogę iść do przodu, jeśli chodzi o mining. Na tym etapie muszę jedynie zdobyć pięć razy Amber Crystal, co jest troszeczkę irytujące, chociaż wydaje mi się, że jest jedna metoda, dzięki której mogę to skipnąć. Zaraz zobaczymy. Klikamy sobie Perfect Amber Gemstone i widzicie, że tu jest potrzebny właśnie ten Amber Crystal, którego zdobyłem. Przypomniałem sobie natomiast, że mamy takiego N P C jak Freda i do niego możemy ogarnąć sobie kontakt w Abiphone. Jeżeli daje on nam dostęp do Forge'a, to oznacza, że nie musimy swapować pod serwera za każdym razem i możemy sobie znacząco wszystko ułatwić. Tak, potrzebujemy Full Flesha. Zobaczmy, czy to posiadam. U, zabrał cały stack. Zobaczmy w takim razie, co on nam teraz daje, jeżeli sobie w niego kliknę. Okej, <laughs> czyli mamy dostęp do Forge'a i w takim razie mogę iść do Nukleusa, mogę tam sobie odebrać ten kryształ w ogóle parę razy. W takim razie robimy Perfect Amber, spoko. O proszę, czyli jednak się da. O nie, <laughs> czyli to faktycznie jest straszliwy O P i w tym momencie, patrzcie na to, odbieram sobie jeszcze raz kryształ. Tak bardzo ułatwia sprawę. Ale super, nie? Ja, ja w sumie nie narzekam, bo zmienianie podserwerów, żeby zdobyć ten kryształ, to jest trochę męczące, a rzecz biorąc nic nie daje takiego sensownego. Skończyły się już robić perfekty i zobaczcie, możemy sobie je odebrać. Jeden Perfect Amber daje mi sto mining speeda, zamiast dotychczasowego czterdzieści pięć, także dostajemy prawie, znaczy ponad dwa razy tyle. I możecie zobaczyć, dostaję dwieście mining speeda teraz dodatkowo z gemstone'ów na moim helmecie. Zróbmy sobie to samo na chestplate'cie. Dodamy sobie jeszcze jednego gemstone'a tutaj na mojego gauntleta. Wiecie co, dodamy na gauntleta, bo będzie lepiej wyglądało. Dodajmy sobie właśnie zamiast tego Fine Ambera Perfect i tutaj dostajemy osiemdziesiąt, bo jest to legendarny itemek, a nie mityczny, więc może to potem naprawimy. Zobaczymy. Skończyła się robić już reszta naszych Perfect Amberów i w tym momencie je sobie powyciągam po prostu. Zaraz dodamy je na mojego divana i będę miał już najlepszego możliwego divana do miningu, jak się tylko da. Mamy Perfect Leggingsy już, jeśli chodzi o divana. Zdejmujemy sobie jeszcze z bootsów i w tym momencie mamy Perfect Bootsy. No i został nam jeden Perfect, który pójdzie na Artifact of Power, jak już go zdobędę. Albo nawet nie, wiecie co, bo skoro mam Talisman of Power i tutaj też mogę dać Perfecta, to czemu nie? W sensie widzicie, że to praktycznie nic nie daje, ale jeśli się nie mylę, to nie powinno mi to nic zepsuć. Przynajmniej miejmy nadzieję. Ale spójrzcie na tego Jaded Divana. Najlepszy możliwy divan, jakiego możecie mieć do miningu. Naprawdę, chyba nie ma ani jednego upgrade'a więcej, który mógłbym tutaj dodać, także wow. Tak jak pewnie zauważyliście, Amber Gemstone dodałem nie tylko na sam armor, ale też na Gemstone Gauntleta, a także na Talisman of Power. O ile sam armor był już wymaksowany, musiałem jeszcze skupić się właśnie na tych dwóch rzeczach i postanowiłem po pierwsze dodać brakujące gemstone'y na Gemstone Gauntleta, a poza tym stworzyć Artifact of Power. Obie te rzeczy również pomogą mi w zarabianiu więcej z miningu. Ogarnijmy sobie teraz mojego pierwszego Perfect Topaza, mam nadzieję, że się uda, proszę. No i do drugiego muszę wyjąć mojego Flawless Topaza z Gemstone Gauntleta, więc odbierzmy sobie jeszcze drugi kryształ i pójdziemy z powrotem do Dwarven Minesów. No sto tysięcy coinów, no i w tym momencie możemy sobie dodać już tutaj drugiego. Wracamy po raz kolejny do Dwarven Minesów, bo skończyły się robić tym razem topazy i dodamy sobie Perfect Topaz do mojego Gemstone Gauntleta, drugi poczeka sobie, aż ogarnę Artifact of Power. No ale dobra, odbierzmy sobie to i możecie zobaczyć, dostaniemy teraz dwa Pristine. Miałem jeden przecinek sześć, teraz mam dwa, czyli dostałem zero przecinek cztery Pristine. W teorii to nie jest dużo, ale weźcie pod uwagę, że tak naprawdę całe Pristine, jakie dostajecie, to jest osiem, które możecie dostać z Armora, to jest właśnie dwa, które możecie dostać z narzędzia, którego używacie, albo Gemstone Gauntleta. No i możecie dostać jeszcze tylko jedno właśnie z Artifact of Power, czyli możecie dostać w sumie chyba jedenaście tego Pristine, a reszta leci od bala z Magma Fieldsów. Czyli mamy pierwszy set narzędzi, możemy sobie to teraz pooddawać N P C-tom, no i dzięki temu możemy sobie odebrać Jade Crystal i będziemy mogli zrobić naszego pierwszego Perfect Jade'a. Także mamy już kryształ i możemy sobie zrobić Perfect Jade'a.
Bierzemy sobie drugi raz ten Jade Crystal i możemy sobie zrobić teraz drugiego Perfekta, także Fred, odbierz. On odebrał, ale za szybko, jeszcze nie zrobiłem pytanie, czy teraz znowu odbierze, czy, czy się obrazi na mnie, że zmarnowałem jego czas. Nie! O, udało się. No więc robimy sobie Perfect Jade'a, no i już jutro będzie gotowy. Zapomniałem w końcu to zrobić, ale miałem wbić mining pięćdziesiąt dziewięć, także to powinno już wystarczyć. Trzeci minion? Jest! Mining pięćdziesiąt dziewięć, także udało się. I przedostatni poziom miningu wbity, już został tylko sześćdziesiąty. E, idziemy sobie teraz do Dwarven Minesów i będziemy sobie robili pierwszy Gemstone Mixture do naszych Artifact of Power. Dobra, e, wyjmijmy sobie najpierw moje Perfect Jade'y, które mam przygotowane i próbujemy sobie zrobić nasze Gemstone Mixture. Proszę bardzo, mamy ogarnięte pierwsze pięć, e, no i potem wrócę zrobić kolejne i kolejne, <laughs> aż ogarniemy wszystkie trzydzieści, trzydzieści trzy dokładnie. Mogę schować póki co tutaj jednego Jade'a, a drugiego możemy wykorzystać i od razu dodać sobie go do mojego e, tutaj gauntleta. Także lecimy sobie jeszcze raz. dziesięć tysięcy coinów za wyjęcie i zakładamy zamiast tego to. I mamy od razu lepszy Gemstone Gauntlet. Na tym etapie mój gauntlet był już tak mocny, jak tego chciałem, dlatego skupiłem się tylko i wyłącznie na ogarnianiu Gemstone Mixture właśnie na Artifact of Power. Było tego naprawdę dużo, jak widzicie na klipach, i zajęło całkiem sporo czasu. Ogarnąłem już wszystkie przedmioty potrzebne właśnie do ogarnięcia Artifact of Power i to oznacza, że posiadam trzydzieści trzy Gemstone Mixture potrzebne mi do zrobienia Artifact of Power, więc teraz możemy sobie wyjąć resztę itemków. No i mamy tutaj mój cudowny Talisman of Power, który posiada jedynie jednego gemstone'a, jest to Perfect Amber. Powinienem mieć już wszystko, co jest mi potrzebne do ulepszenia mojego Talisman of Power. No i proszę, mamy Ring of Power i w tym momencie możemy sobie zrobić Artifact of Power, także to sobie craftujemy. I proszę bardzo, Artifact of Power. Kiedy dodamy mu wszystkie siedem gemstone'ów, to dostanie też jedno rarity więcej, dlatego też chcemy to zrobić. Dobra, to sobie craftujemy. Mamy tutaj e, gemstone sloty i możemy sobie dodać Perfect Jade'a, dostaniemy wtedy dwadzieścia Mining Fortune, co będzie, myślę, zawsze całkiem spoko, chociaż to jest zmniejszone o połowę, więc dostaniemy tak naprawdę dziesięć, jak widzicie. No i możemy sobie dodać jeszcze Perfect Topaz i to jest najważniejsza rzecz w Artifact of Power, moim zdaniem przynajmniej jaka jest, y, poza enrichmentem, a mianowicie fakt, że po dodaniu sobie tego Perfecta, o ile dostajemy tylko jeden Pristine, no to pamiętajcie, Pristine to jest najważniejsza statystyka, jeśli chodzi o Gemstone Mining, więc taki jeden Pristine to bardzo dużo zmienia. Wykopaliśmy naszego ostatniego Ruby Gemstone'a, w tym momencie tylko muszę zajrzeć do sakwy po resztę i będziemy musieli wtedy już tylko wrzucić to do Forge'a i będziemy mieli cztery perfekty. Mamy to, także mamy Amethyst Crystal i mamy dostęp do kryształu, także mam już teraz wszystkie kryształy, których potrzebuję i możemy sobie to sforge'ować, także Perfect Jasper, Perfect Ruby, Sapphire, no i został nam jedynie Perfect Amethyst I w tym momencie za dwadzieścia godzin to już będzie gotowe i mój Artifact of Power będzie mógł być wymaksowany. No i proszę bardzo, siedemset pięćdziesiąt tysięcy Gemstone Powdera, który mam tutaj dostępny. I to oznacza, że bez resetu mogę sobie ogarnąć Peak of the Mountain siedem, więc myślę, że możemy to zrobić już teraz. Możecie zobaczyć plus jeden token i sto dwadzieścia pięć Skyblock Expa, nie wiem, co bardziej wolę. <laughs> Po prostu chciałbym, więc kliknę sobie. Nie było jakiegoś dźwięku ani nic, szkoda trochę, ale dobra, cieszę się i tak. No i proszę, udało się, już są skończone Perfect Gemstone, więc mogę sobie je tutaj wyjąć i spróbujmy sobie dodać tutaj te brakujące gemstone'y. Jak widać, w sumie mogę to zrobić w ten sposób, także jest ok. Także proszę bardzo, pięć i pół strengtha. No i wszystkie te statystyki podskoczyły. No i myślę, że uczciwe będzie jeszcze zrekombobulowanie tego Artifact of Power, bo o ile staram się oszczędzać rekombobulatory, no to tutaj zyskamy strengtha, healtha, defensa, inteligencję, mining speeda, mining fortune, wszystko. No i zawsze jest to spoko, także zróbmy to. No i w tym momencie, zobaczcie, mamy legendarne akcesorium i przy okazji odblokowaliśmy teraz enrichmenty. Na tym etapie miałem już w sumie wszystko, czego mogłem potrzebować do miningu. Miałem już Divan Armora, Gemstone Gauntlet i nawet ogarnąłem Artifact of Power. Do kopania od Gauntleta dużo lepszy jest jednak Titanium Drill, a już zwłaszcza po zmianach, które wyszły trochę później, dlatego postanowiłem zdobyć Titanium Drilla sześć pięć pięć, czyli jego najwyższy poziom, pomijając Divan Drilla. Żeby móc to jednak zrobić, musiałem zacząć od pierwszego poziomu, czyli trzy pięć pięć, i dlatego powoli zacząłem przygotowywać przedmioty potrzebne na jego stworzenie, a następnie skupiłem się na forge'owaniu potrzebnych przedmiotów, aż wreszcie samego drilla. Praktycznie pominąłem to, ale wbijam właśnie Mining sześćdziesiąt i w ogóle tego prawie nie zauważyłem. Jest Mining sześćdziesiąt, wow, jak szybko. Swoją drogą wbiłem mojego Balpeta na level setny, co oznacza, że wymaksowałem te części przynajmniej gearu mojego miningowego. Mining sześćdziesiąt zdołałem wbić podczas jednej z fiest, kiedy to kopałem już Ruby pod zarobek. Podczas fiesty dropy są podwojone, dlatego zdobyłem całkiem sporo gemstone'ów i oczywiście finalnie musiałem je sprzedać, także macie teraz piękny skrót w sprzedaży gemstone'ów. W każdym razie zarobione coiny chciałem wydać na Golden Dragona, ale w międzyczasie pojawił się inny, dużo pilniejszy zakup, jakim okazał się Hegemony Artifact, czyli jeden z najdroższych akcesoriów w grze i bardzo chciałem go zdobyć. O nie, Hegemony Artifact i <laughs> muszę rywalizować z jakimś Ironmanem prawdopodobnie, więc to wcale nie pójdzie dobrze. Zobaczmy, dwieście osiemdziesiąt pięć milionów, trzysta dwadzieścia osiem, trzysta... Dobra, nie, nie biduję więcej. Ktoś mnie zaoutbidował? No cóż, jest Hegemony Artifact. Zobaczmy, ile ludzie będą skłonni wydać. Jakby ludzie są skłonni wydać sporo, nie? Ale pytanie, czy są skłonni wydać więcej ode mnie. Okej. Nie, nie, proszę. trzysta dwadzieścia osiem milionów to jest naprawdę dobry deal. Nie, ktoś, ktoś mnie zaoutbid...
Wow, trzysta dwadzieścia osiem milionów coinów. Jeden z najdroższych talizmanów w grze. Czemu tak drogie? Bo da się to kupić tylko i wyłącznie przez pięć dni, co cztery i pół miesiąca. W takim razie wchodzimy, Hegemony Artifact, Recombobulator i dodajemy. Proszę bardzo. I teraz zobaczcie, o co właściwie tutaj chodzi. Posiadam sześćset siedemdziesiąt dziewięć Magical Powera, wrzucamy to, ale patrzcie, ile teraz tego mam. siedemset dwadzieścia trzy. czterdzieści cztery Magical Powera z tego akcesorium. Więc to jest po prostu masakra, jak dużo się z tego dostaje. No dlatego to akcesorium aż tyle kosztuje. Po pierwsze da się je zdobyć tylko raz na cztery i pół miesiąca przez pięć dni, a po drugie to jest najlepsze akcesorium w grze, jeśli chodzi o Magical Powera. Nie ma po prostu lepszego akcesorium pod tym kątem. Musimy sprzedać cały mój y, Fine Ruby Gemstone z poprzedniej fiesty, więc to sobie zróbmy od razu. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to dzisiaj zdobędziemy tyle ruby, że będę w stanie zdobyć G-Draga. I zobaczmy, już chyba ostatnia część, dokładnie, ostatnia część tego ruby już do sprzedania. Mam w tym momencie sto siedemdziesiąt jeden milionów przy sobie, to jest niesamowity profit i dzięki temu możecie zobaczyć, posiadam dwieście pięćdziesiąt osiem milionów w banku. Razem z tym naprawdę już się zbliżamy do tego G-Draga, także dzisiejsza fiesta już będzie to z głowy. Koniec fiesty. Udało się. I to powinien być całkiem niezły profit, więc zaraz zobaczymy. sto siedemdziesiąt pięć milionów siedemset osiemnaście tysięcy coinów. Wow. Pierwsza rzecz, którą jeszcze musimy dzisiaj zrobić, a mianowicie posprzedawanie tych gemstone'ów, które wczoraj wykopałem na streamie. Tylko i wyłącznie w pursie mam teraz trzysta czterdzieści dwa miliony. Gdybym teraz powyciągał wszystko z banku, nawet nie muszę wyciągać wszystkiego, ale powiedzmy, że wyciągnę wszystko, sześćset milionów. Najważniejsze jest jeszcze to, że okej, zostanie mi tylko sto milionów potem, ale plan jest taki, że jutro jest jeszcze fiesta z rana i ja w niej wezmę udział, dzięki temu uda mi się ogarnąć ten brak coinów, nadrobię go trochę. Możecie zobaczyć, udało mi się zdobyć pięć Flawless Sapphire, Amber, Jade'a, Topazu oraz Ametystu. I teraz jak ogarniemy sobie kryształy, które są potrzebne do skraftowania perfektów, będziemy mogli sobie to wrzucić do Forge'a i będziemy musieli już tylko znaleźć tego wielkiego Golden Dragona, tą całą strukturę i będziemy mogli kupić jajo. Najpierw będziemy musieli sobie dać tutaj narzędzia dla naszego profesora robota i dzięki niemu zdobędziemy sobie nasz pierwszy kryształ, czyli ametyst. Proszę bardzo, mamy już jeden na pięć. Możemy dać teraz y, królowi trzy jajka, żeby dostać pewien smrodek, dzięki któremu będziemy mogli sobie odebrać drugi kryształ. Tutaj mamy królową, do tej królowej właśnie możemy podejść, odebrać sobie kryształ dzięki temu. Dalej musimy otworzyć wejście do dżunglowej świątyni i wykonać pewien parkour. No i proszę bardzo, mamy już nasz trzeci kryształ. Siups. O proszę, i mamy już czwarte narzędzie, więc teraz te narzędzia możemy oddać N P C-tom. No i proszę bardzo, czwarty kryształ. Tutaj możemy sobie odebrać piąty kryształ, cudownie. I teraz możemy sobie odebrać mój Titanium Drill, który tutaj leżał bardzo długo. No co prawda go będę musiał jeszcze ulepszyć, ale to za jakiś czas. Odbiorę sobie jeszcze pozostałe rzeczy, które tu posiadam. I w tym momencie mogę sobie pokraftować Perfect Gemstone'y. No i kiedy za dwadzieścia godzin skończą nam się robić te gemstone'y, będziemy mogli kupić naszego Golden Dragona. Jeszcze kolejna rzecz, o której zapomniałem, to jest jeszcze sprzedanie tych wszystkich Ruby Gemstone'ów, bo nie po to zdobywałem ich tyle, żeby po prostu je trzymać, tylko musimy je sprzedać, więc widzicie, mam trzysta dziesięć milionów, już mam czterysta pięćdziesiąt ponad, wow. I mamy w tym momencie ile? czterysta sześćdziesiąt, siedemdziesiąt jeden milionów, wow. czterysta siedemdziesiąt jeden milionów, także sto sześćdziesiąt milionów na plus. Możemy sobie pójść do Dwarven Minesów i tutaj weźmiemy sobie ostatnie rzeczy, które są mi potrzebne na G-Draga, czyli sforge'owane Perfect Gemstone'y, które są potrzebne do jego zakupu. Proszę bardzo, bierzemy sobie to. No i mamy wszystko. pięćset milionów coinów, pięćdziesiąt Enchanted Gold Blocków i Perfect Gemstone. Teraz musimy tylko pójść do Crystal Hollows i znaleźć strukturę z Golden Dragonem, co może być trochę bardziej kłopotliwe niż, niż bym chciał, ale zobaczymy. Dobra, czyli lecimy teraz do Stachcia i Stachciu powinien mieć dla nas strukturkę z Golden Dragiem. Jeżeli uda nam się ją odnaleźć, to w teorii powinniśmy móc go już zakupić. Zaraz zobaczymy. O, proszę bardzo. To jest struktura z Golden Dragonem i tutaj możemy go właśnie zakupić. I tak, mamy tutaj trzy jajka. Możemy sobie teraz kliknąć i Golden Dragon nam teraz powie, że one oczywiście nie są za darmo, to już wiadomo. I w tym momencie jestem w stanie to zakupić i będziemy mieli Golden Dragon Egga, także zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Pora zakupić sobie jajko Golden Dragona. Gra jeszcze mnie pyta, czy na pewno jestem zdecydowany, ale tak, jestem na pewno zdecydowany i proszę bardzo. I możemy sobie dodać go oczywiście teraz do pet menu, możemy go zespawnować. I teraz kwestia jest taka, że muszę go jakoś wylewelować. Problem polega na tym, że nie mogę mu dać żadnego pet itema do wbicia setnego levela. Pójdźmy póki co do Dwarven Minesów i chcę zobaczyć, jak szybko albo jak wolno się leveluje tego Golden Dragona, kopiąc tutaj Mithril. To będzie trudna kwestia i tutaj raczej go nie wyleweluję zbyt szybko, ale pamiętajcie, że nie chodzi o to, żeby zbyt szybko, tylko żeby przy okazji robić jeszcze grind pod sześć pięć pięć drilla. Okej, mamy drugi level Golden Dragon Egga. No może nie jest to najszybsze, może faktycznie nie jest, ale czwarty level, piąty. Okej. Oj, nie, nie. <laughs> Znalazłem spota, w którym są macho. Ogólnie oni są w sumie trochę useless, są tylko do bestiarii, ale mam Golden Dragon Egga i tak się składa, że jeszcze jeden macho i sobie wbiję milion Combat Expa, także proszę bardzo, wbiliśmy milestone. I w ten sposób wbiłem sobie milion expa i wbiłem Golden Dragon Egga na poziom siedemdziesiąty dziewiąty. Nie wiem, który był wcześniej, ale robimy progres, robimy. Podczas levelowania Golden Dragona udało mi się zebrać całkiem sporo mitrilu i postanowiłem wykorzystać go na stworzenie beacona, a następnie na ulepszenie go aż na poziom piąty. Beacon generalnie jest po prostu źródłem statystyk i w moim przypadku prawdopodobnie wykorzystam go po pięć Magic Finda. Istnieje szansa, że to będzie nasz ostatni eksperyment, który jest potrzebny do wbicia levela setnego na G-Drago, a właściwie sto drugiego prawdopodobnie. Mamy Protection sześć, czy... Nie, zabrakło! Ile expa mi brakuje do setnego levela? siedem przecinek dwa procent, jakieś, nie wiem, poniżej dwustu tysięcy expa, idziemy kopać.
Okej, mamy to. Level sto pierwszy mamy tutaj, więc e, tak. G-Drag omija level setny i przy okazji level sto drugi jest praktycznie darmowy, więc to sobie też bijemy natychmiast, bo czemu by nie. Jakby sprawdziłem wiki i on jest dosłownie za darmo. I proszę bardzo, Golden Dragon ma już level sto drugi, także wszystkie levele od sto drugiego do sto, właściwie do dwusetnego wymagają w tym momencie tyle samo expa i to tyle, ile z dziewięćdziesiątego dziewiątego na setny, więc to jest bardziej kłopotliwy temat, ale tak, mam już G-Draga, ma on perki, mogę wrzucić na niego mining X P boosta i w końcu mogę sobie ogarnąć ten temat w przyszłości, bo no, ten pierwszy etap, gdzie jeszcze ma się jajko, nie można dać pet itema, jest najgorszy, teraz już będzie tylko i wyłącznie lepiej. Swoją drogą dwadzieścia jeden Magic Finda. Na Black Cacie mam w tym momencie dwadzieścia. Planowałem jeszcze jeden zakup z Darker Auction, którym miał być Plasma Nucleus, jednak okazało się, że moje trzysta dwadzieścia milionów to trochę za mało, dlatego postanowiłem sprzedać trochę przedmiotów. Wybrałem bloki sulfuru, diamenty, magma creamy, a także grzyby, które udało mi się wyfarmić trochę wcześniej. W ten sposób zdołałem przebić czterysta dwadzieścia milionów, a wliczając jeszcze coiny, które posiadałem w banku, stwierdziłem, że wystarczy mi na zakup. Po ośmiu nieudanych próbach Plasma Nucleus. O kurde, zobaczmy, czy się uda coś zrobić. O, czy chcę tyle wydać? Chcę tyle wydać. czterysta trzydzieści cztery miliony. Boli? Ale cóż, mam to. Mam Plasma Nucleusa. Możemy ulepszyć w końcu Overfluxa. I chyba na tym się teraz skupimy, co nie? Bo po co mam czekać? Musimy ogarnąć Obsydian i Golden Toofy. Mam nadzieję, że mnie stać. Czy ja zużyłem moje wszystkie Golden Toofy? Absolutnie wszystkie, że nie jestem w stanie sobie zrobić tego teraz nawet? Szybciej zdobędę Golden Toofy niż cztery i pół miesiąca, okej? Wiecie, zdobyłem ostatnią rzecz z Darker Auction właściwie. Jeśli się nie mylę, właśnie. Kiedy zdobyłem Plasma Nucleusa, zdobyłem moją piątą rzecz z Dark Auction i totalnie o tym zapomniałem wtedy, ale okazuje się, że dzięki temu mogę zdobyć sobie Shady Ring, także jest to pierwszy tier tego talizmanu i to jest pierwsza rzecz, którą zdecydowanie chciałbym sobie kupić, także mamy kolejny talizman. Zdobyłem również cztery talizmany z Mirrorversa, których cały czas sobie nie wrzuciłem do accessory baga, bo cały czas nie miałem na to miejsca, więc je sobie też wyjmę. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, zaraz ogarniemy sobie sloty i to wszystko będzie można schować. Mogę sobie zrobić jeszcze Lush Talizman, czyli kolejny talizman z Mirrorversa. On co prawda ma trzy tiery, ale przynajmniej pierwszy tier sobie teraz zrobimy i mamy już kolejny również talizman. Podczas łowienia na zimowej wyspie udało mi się także zdobyć Agarimu Tangi, z których powinienem być w stanie stworzyć sobie Agarimu Talizman. Jeśli się nie mylę, może nawet mnie stać na ringa, ale zaraz zobaczymy. Możemy sobie zrobić Agarimu Ringa. Posiadam w tym momencie osiem talizmanów, na których nie mam miejsca w moim accessory bagu. I zakupienie dwóch dodatkowych slotów kosztuje mnie w tym momencie dwanaście milionów coinów. No i spróbujmy sobie zakupić pierwszy upgrade, proszę bardzo. Odblokujmy sobie kolejne dwa sloty, będzie sześć, no i w tym momencie osiem. czterdzieści osiem milionów coinów na to poszło. Dotychczas posiadałem osiemset trzydzieści sześć Magical Powera, więc zobaczmy, do ilu teraz mi to wzrośnie po wrzuceniu Rzucajmy sobie wszystko. osiemset osiemdziesiąt jeden, także z ośmiuset trzydziestu sześciu czterdzieści pięć, jeśli się nie mylę, Magical Powera więcej. Dokładnie to, czego potrzebuję. Jeżeli się uda zgarnąć do czterdziestu pięciu pięćdziesięciu milionów, to zdecydowanie to biorę. Za ile to jest? trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć. O, dajemy więcej? czterdzieści siedem, proszę bardzo. I mamy Nether Artifact. Jedyny problem jest teraz taki, że jeszcze raz muszę powiększyć sobie accessory baga, ale to nie jest taki problem. dwanaście milionów coinów, kolejne dwa sloty, także wow. No i dokładnie w ten sposób zdobyłem najlepszego peta na Skyblocku, jakim jest Golden Dragon, a także udało mi się zwiększyć damage poprzez Magical Power. W każdym razie to by było już na tyle na dzisiaj, także jeżeli chcecie więcej Skyblocka, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a na pewno kolejne filmy was nie ominą. Siema!